Cześć wszystkim, z tej strony Neixon. Jesteśmy dzisiaj po raz kolejny w Dead by Daylight. Jest dzisiaj ze mną PlaggTV.
To się mówi tak. Ahoj wszystkim, z tej strony Black Games, jest ze mną Daisy Miller.
<clears throat> Przepraszam bardzo, jak tak bardzo ci się tęskni za gadaniem takim, to może wróć na kanał, co?
<laughs> Ale daj dokończyć, bo wiesz, czemu mi się to przypomniało, bo ty powiedziałeś, że jesteśmy w Dead by Daylight, tak nie wiem, jakoś dziwnie powiedziałeś, a ja mówię to tak, jesteśmy w Dead by Daylight.
Może? Maybe. Prawo autorskie mi nałożą.
To się tak mówi.
No ja powiedziałem Dead by Daylight. <laughs>
No ale tak zrób tak, Dead by Daylight, no ruszaj.
Dead by Daylight! Nie, bo to brzmiało dziwnie.
Tak, ale słuchaj, ja to mówię, za każdym razem jak ja to mówię, to ruszam dwoma rękami przed siebie, ustaw ręce przed siebie.
Ej, ale wiesz, co ja zrobiłem?
No.
Ruszałem rękami przed sobą, jakbym głosił tłumowi, kurde, ludzi przede mną na jakiejś mównicy ambonie.
Tak, ja tak robię. Wiesz, jakbyś ręką kulkę robił, tylko że oddzieloną od siebie, tak, i tak Dead by Daylight, tak wiesz, lewa, prawa, lewa.
Słoik otwierał. Nie, to ja bardziej to zrobiłem w stylu jak ten świętej pamięci papież robił, nie lękajcie się, czy coś takiego, tak rękami do przodu.
<laughs> Nie lękajcie się.
<laughs> W takim stylu. <laughs> Dobra, wracając, jesteśmy w Dead by Daylight.
A po grze w Dead by Daylight chodziliśmy na kremówki.
<laughs> O nie. O nie, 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 nie.
Ale ten wstęp nam się udał, kochaniutki.
Po tunelowaniu użyliśmy na kremówki.
Nie, nie mogę. <laughs> Zależy, czy my tunelowaliśmy, czy my byliśmy.
Killerzy, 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 killerzy.
No spokojnie.
Proszę, proszę, hej, muszę mieć jakąś kartkę.
Grę za rok wyszuka.
Mam kartkę, dobra, proszę obstawiać killera.
<laughs> 1, 2, 4, 8, 10.
Dwóch killerów i mapę.
Dwóch.
<laughs>
Niech będzie Trickster i niech będzie Demogorgon.
Ej, zabrałeś mi.
Bo to ostatnio Demogorgonom dałeś.
Dobra, teraz mapę jedną obstaw jakąś. <clears throat>
Kościół.
Czekaj, to jest w sensie psychiatryk, tak? W sensie to drugie. Cyrk to jest, tak? O tą mapę ci chodzi.
Tak, kościół, to jest kościół, to są...
Czyli z cyrkiem.
No chyba to jest kościół z cyrkiem.
No tak, bo jest psychiatryk i cyrk.
Po drugie, każdy kościół to cyrk. <laughs>
<laughs> Ja idę tak głośno, jeszcze mi zdejmą na ten odcinek.
Tak, teraz ty.
Dobra, teraz ja. To killer powiedzmy Chucky, dla odmiany niech będzie. I drugi killer niech będzie Springtrap.
Okej. A co on have deli?
Bekna.
W sensie delikatny jest?
I have deli.
Delicję? A delicję? I have shoulder, o.
Nie wiem. Czekaj, bo nie skończyłem. Mapa niech będzie Hawkins. Dawaj, dobra, Hawkins.
Ja jestem, że tak powiem, ja mam obecnie obsesję, więc niech będzie Hopkins.
Napisz coś do nich!
I have good chest.
<laughs>
I have Hulk. Był taki mem, co nie? Z tym. We have Hulk. To było chyba z Lokim gdzieś, nie?
No trzeba odpowiedzieć I am Groot. <laughs>
Kurde, nie zdążyłem napisać.
Mamy choinkę w teamie, przegrałem.
<laughs> Jaką choinkę? Ej, ja nawet nie wiem, czy wziąłem offering.
No gościu ubrany jakoś.
Teraz tak myślę. Ja dosłownie nawet nie wiem, co wziąłem, nie wiem, jakie perki mam.
Wziąłeś, bo oni wzięli ciasto.
Okej. Powinno być podpisane już od razu, kto co wziął.
Tak.
Tak, powinno być.
Tak.
Tak. Killer w ogóle wziął streamerkę. Ej, kurczę, to znaczy, że będzie tunelował. <laughs> Zazwyczaj killerzy ze streamerką tunelują.
Może jakiś fajny twin będzie killerem. <laughs>
To? Nie, bo znowu będzie cię podrywał na tym. Znowu będziesz siedział do późnej nocy i gadał z nim.
No, mapę nie trafiliśmy.
Dobra, nikt... Jest dobrze. <laughs> Znaczy, no okej, jest dobrze.
Mi się
O, trupek!
wydaje, że ta mapa może mieć rapę up.
Tak. Chociaż nie, ostatnio miała już. Spirit, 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 Spirit.
Majers będzie. Aha. Spirit Animal.
Chyba. Chyba i Radius.
To wybuchowy prezent jest.
Nie, czekaj, nie, to nie jest Spirit. Czy to Surf tak biegł? Bo Radius był taki podobny do Spiritki, ale... Nie wiem, nie mówię, że na pewno Spirit.
Romeo wie.
No dobrze.
Romeo, Romeo. Czemuż ty jesteś Romeo?
Julia.
Właśnie, ty jesteś Julia, bo ty jesteś jedyną kobietą w tym teamie. O Jezu!
A, czekaj, to jest... A ten, wykręt!
<laughs>
<laughs> Przez chwilę zastanawiam się, czyj to kurczę kółko.
Wykręcony odcinek będzie.
Ale będzie wykręt. Akurat kręcę gena.
Wykręćmy się z tego odcinka. Ja też i kończę i przeleci.
<laughs> Albo wybuchnie gen.
Ale.
No tak prawdopodobnie będzie.
No bo gdzieś długo nosi. Tutaj nic nie wybuchło. Nie zablokowało.
No.
Przynajmniej na razie.
Gdzie to on jest?
Boję się szczerze.
Nie, żebym za nim tęsknił czy coś, żebym go chciał tutaj. Ale tak wolę mieć pewność, że wiem, gdzie on jest po prostu. Najzwyczajniej w świecie.
Słyszałem go.
Jest u mnie.
Jak byłem blisko.
Co ty masz za skina?
Lecę leczyć.
What? Jaki on szybki! Aha, chwycił mnie. Jaki on szybki jest! On ma jakieś te takie ataki, te lunch ataki, kurczę, jakieś takie przyspieszone.
Wekla też będzie miał luncha taki.
On nie będzie miał lunch ataku, będzie cię przyciągał do siebie po prostu i brał na hak od razu. Się nie będzie bawił. <laughs> Będziemy mieli running up the hills.
Kończymy gena i... Albo.
Tam niedaleko mnie też był gen, w sensie on tam do połowy był ponad ukręcony. Już go pewnie popem walnął czy czymś, popa 911 zrobił.
Idę cię ratować.
Czy on tu idzie? Idzie, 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 idzie!
Ale muszę ściągnąć.
A, oczywiście, że musiał pluć.
A zostawił, chyba poszedł po ten.
Chodź, szybko skręcimy go.
Jesteśmy genrusherzy przeklęci.
No. Też u ciebie się pojawił przez chwilę przy genie?
Nie?
To u mnie się pojawił i się wystraszyłem go.
Ale radius usłyszałem.
Ale miałem zawał, dosłownie, że on się teleportował jakimś cudem. Już miałem uciekać.
Może jakiś...
Zdążysz? Zdążyłeś.
Na co zdążyć?
No bo mi się ten, no, Exhaustion zdejmował i akurat uleczyłeś mnie tak na 5 sekund przed Exhaustion załadowanym. A wiesz, sprint burst to lepiej mieć tak na końcówce, żeby sobie sprintować bez obaw.
Gdzie to jest ten... Gdzie jest tutaj gen? Po tej stronie.
Ej, ta mapa w ogóle jest ustrojona, zauważyłeś? To jest jedyna mapa, która ma tę dekorację.
Faktycznie.
Znaczy jeszcze pewnie ten drugi Ormond ma.
O, uważaj, bo on tu jest.
W budynku chyba gen będzie.
Co? Ja go robiłem u góry.
A.
Tu jest.
Tu.
Może uleczymy cię? Może chcesz, nie? O. Weź go, pstryknij paluszkiem.
Nie. No! Dzięki!
Wybrał mnie. Wybrał przemoc.
Woli Twinka. No nie, wraca do nas.
Co by nie wolał Twinka, szczerze.
Gdy po twarzy cieknie ślinka.
<laughs> Weź sobie Twinka.
Weź podtuneluj sobie Twinka.
O nie.
Nie wiem, kogo on teraz, <laughs> szczerze mówiąc, goni, chyba tego surwa rannego.
Niezdecydowany, zaczął geny pilnować.
Dosłownie.
Kiedy w teamie masz wykręta, weź... Pogłaś sobie Twinka.
Co?
<laughs> Nie wiem. Nigdy nie marzyłeś o tym, żeby sobie Twinka pogłaskać? Aha! Z kilometra mnie strzelił.
Ja bym powiedział, z czym mi się, kurczę, rymuje wykręta, ale tego nie mogę powiedzieć. Mógłbym zacytować pewną postać.
Typ chodzi faktycznie od gena do gena. Będzie kopał tego gena. Albo i nie? O, teraz kopnie. On nawet kopnąć gena nie umiał. On kopulował z genem.
Nie.
Znaczy, przerywał i ten, kilka razy.
Dobra, ja cię pójdę uleczę. Pójdziemy mojego gena skręcić może.
Idzie tutaj też. A. Gościu ducha wytwinkował. Szybko, szybko. On lubi z kilometra strzelać ten.
Idzie tutaj. Babysitter OP. Naprawdę lubię tego perka. Chodź, to jest gen.
Ile, ile. Zostałeś naszą nianką.
Dosłownie. Ja jestem dosłownie, ja mam po prostu jestem ręce, które leczą, bo mam perka, który pozwala, w sensie daje ci odporność większą, w sensie, że nie robisz w ogóle śladów krwi ani zarysowań, jak uciekasz od haka. Do tego ja widzę killera aurę, gdy cię podnosi, znaczy ten, gdy cię zdjąłem z haka.
Na pewno tam jest gen.
No.
<laughs>
I do tego mam leczenie różnego rodzaju. Więc no. I nawet tej apteczki za bardzo grać nie muszę.
Tutaj gen jest przy tym, przy drugiej. Ja go robiłem. No, mówię, kopulował z nim.
Mhm.
Wykręcił się.
Tylko on mi z górki strzelił gdzieś daleko tym, a byłem ranny i naznaczony, to...
Mhm.
A co uważaj, bo on będzie lubiał strzelać. On spoza radiusu strzela. Nie. We mnie strzelać próbował.
A!
Gonicie?
Tak. No, udało mi się uciec.
To próbuję robić.
Chciałbyś mi że się drugi raz nabiorę na to? Dobra, nabrałem się na to. <laughs> Nieważne w takim razie. A, wiedziałem, że się tepnie. Gamoń. Nie trafił. Shit!
O, wybuchanie genów jednak ma. <laughs>
Aha, tak powali przy tym. No dobra. Wiesz co? On teraz tej dwójkę będzie ganiał. Więc ty na spokojnie gena ukręcić powinieneś.
No mogę dokładnie.
Fajnie, jakby jeden mnie po prostu zdjął z nich. To się rozdzielili. Tak, on tutaj gena tego pilnuje teraz. Idzie do twojego gena! Idzie chyba do ciebie. Tak, strzela do ciebie.
Tak.
Się mogę chyba uleczyć, tak? Tak, jeszcze mam botanikę to akurat.
Tepnął się chyba.
Nie starczy mi. On tu otwiera bramę przy tym takiej dużej tej... Nie, co to kurde, nawet jest taka wielka...
Ja też otwieram drugą.
Okej. Dobra.
Tylko ranny jestem.
Mhm.
I naznaczony.
Właśnie najgorzej, bo masz tego naznaczenie, on cię może powalić po prostu od razu. Co tu ten kruk ma?
Dobra. A szedł do mnie i strzelił w ostatniej chwili.
Butelka. Tego gania.
<laughs> Ale strzelił we mnie. <laughs> Jak otworzyłem równocześnie, ale no.
Mhm.
Ładna gra, jeszcze na wykrętkach.
O nie, tak daleko.
A co, patrz?
No.
No.
Kurczę, bym go podniósł jeszcze może. A gdzie brama w ogóle druga jest?
Przy budynku jest, nie wiecie co powiedzieć.
O, ściągnął go, to może biegnę i tam osłonię ich.
On się sam ściągnął, taka ciekawostka.
A!
Dlatego goni cały czas, więc się zastanawiałem, jak ty już... Oj, zablokował się, będzie leżał. Albo nie, dobra, bo on zeszło. A, bo on w bramie, dobra, nie, on w bramie jest, spokojnie.
Dobra. Nie mogę! <laughs>
On się sam poradzi, <laughs> widziałem.
Typ się przewrócił. Biedny. <laughs>
<laughs> Taki perk, nie możesz uciec przez bramę, bo się przewracasz.
Nie mogę. Dosłownie, potykasz się o własne nogi.
Tak.
To jest coś, co się często w horrorach dzieje. Tam się często ludzie potykają o własne nogi. A na przykład w The Walking Dead to często... Uuu, szóste Devotion mi się już w ogóle odblokowało. Nice.
Devotion.
Devotion. A i nie sprawdziłem jego perków.
To co,
Miałem zobaczyć jego perki, kurczę.
baju, baju?
Bye bye. No to tak. Mam nadzieję, że wam się dzisiejszy odcinek podobał. Ogólnie następny odcinek będzie dopiero w przyszłym roku, więc może złożymy dzisiaj tak, wiesz, tak oficjalnie życzenia jakieś noworoczne, co?
Możemy.
Jej! <laughs> No to tak.
Tak.
Oczywiście zdrówka, szczęścia, mało tunelowania,
Dużo twinków!
żeby geny się fajnie kręciły, tak? I żeby killerzy byli mili i dawali pieniążki, <laughs> farmy.
Fajerwerek z sutków twinków.
Fajerwerek, właśnie, trzeba fajerwerki ten. W ogóle item jest fajerwerki, nie?
No jest, ale...
Gdzieś tutaj był. A nie, bo to item, to czekaj, to tu będzie.
Dumny mi się nie podoba.
O, pa, jakie fajerwerki mam. <laughs> A i mam nowego skinka, w ogóle nowe skinki na ikonki.
Mi się nie podoba.
Tak.
Mi się nie podoba.
Bardzo, bardzo fajne. No bo poprzednich nie zaktualizowano, to wziąłem jakieś nowe. Ładnie wyglądają, takie fajne arty.
Ale mi się nie podoba.
Nie widzisz, a oceniasz.
<laughs>
Fajnie wyglądają. Steve bardzo fajnie wygląda. Takiego twinka zrobili ze Steve'a.
O, to dobrze.
Grałbyś.
Grałbym.
Grałbyś.
<laughs> Grałbym.
Z tego Quentina też zrobili twinka.
Widzisz tego bałwana za nami?
Nie, jednego widzę za sobą. Obok mnie.
Nie, ale widzisz tego za nami?
No.
To jestem ja, jak widzę Twinka.
Aż ci marchewka z oczu wyrasta.
Tak. <laughs> I też tak później otwieram. <laughs>
Nie mogę.
I tak ręce. <laughs>
No to papa!
Ahoj, marcheweczki.